No, witajcie. Kolejny dzień. My dalej w drodze. Ruszyliśmy z Bodo wczoraj. Przepłynęliśmy promem z Lofotów. Ujechaliśmy jakieś sześćdziesiąt kilometrów. No i położyliśmy się spać. Dzisiaj żeśmy ruszyli, ujechaliśmy już osiemdziesiąt. No i spójrzcie, jakie widoki. Jedziemy gdzieś po jakimś chyba płaskowyżu albo czymś tego typu. Dookoła śniegi. No fajnie. No i mały postój. Arctic Circle Center. Taka atrakcja przy drodze. Strasznie tutaj. Tutaj będzie jakiś opis, jak ktoś chce. Stoimy sobie. Tutaj spędzimy nockę, jest browarek. Właśnie rozpalamy grillika. No, żebym samochodu nie stopił. Więc będzie, wiedzie jakaś kiełbaska z grilla. Tam mamy jakieś, nie wiem, czy to rzeczka, czy jeziorko. Tak sobie stoimy. No i relaksik. No i proszę bardzo, jedziemy. Kiełbaska. To jest dla Ciepulaczka, żeby nie było, że on nic na grilla nie dostał. O, dymu, pomyślał, że się palimy. No i wypas. Do jutra. Tak sobie jedziemy. Muszę przyznać, że całkiem nudna ta droga z Bodo do, do naszej pierwszej atrakcji. Naprawdę nudna. Jest dziewięćset kilometrów i nic tu się nie dzieje. Pies nam się tylko zestresował. Kurczę, no to chyba mamy problem, powiem wam. Bo właśnie zauważyłem, że strasznie nam się wytarła opona z jednej strony. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale długo ona już nie pociągnie. Także no, będzie z tym problem. No i słuchajcie, wylądowaliśmy na wulkanizacji po drodze. Będziemy zamieniać opony, ponieważ darty jest tylko jeden rant jakby, tak? To, to po prostu zamienimy go, żeby tak dojechać do Polski.
Także po środku niczego udało nam się znaleźć wulkanizację. To jest na pewno plus, bo szczerze mówiąc wątpiłem, że po środku niczego znajdziemy tą wulkanizację. Także jesteśmy dalej w grze, ale za zamianę opon dwóch sztuk osiemset koron, to jakieś trzysta złotych, to już uśmiech z twarzy schodzi. <laughs> Można wydać lepiej, no ale co zrobić? Pewnie dużo drożej by było, gdybym chciał jeszcze nowe opony w ogóle, tak? Także no co, jedziemy dalej. A teraz nam się droga skończyła i trzeba się przeprawić promem na drugi brzeg fiordu. Za osiem minut z tego co widzę mamy odpływ. Tak to wygląda. No i atrakcja na dziś. Właśnie wjechaliśmy na drogę atlantycką. Właśnie ją przemierzamy. Oczywiście całej nie będziemy przejeżdżać, cała ma ponad trzydzieści kilometrów. Nas interesuje tylko ten ośmiokilometrowy odcinek, który jest najbardziej widowiskowym odcinkiem. No i oczywiście te słynne mosty. O, tam chyba widzę już ten most yy, z tym, naj-, tym takim łukiem, co idzie. No i przed nami chyba ten najsłynniejszy tutaj z całej tej trasy most, co jest taki, idzie takim wygięciem, jeszcze tutaj zerknijcie. On chyba najciekawiej wygląda. Oczywiście z daleka, tutaj cały chodnik jest zrobiony, żeby sobie iść. Z daleka zdjęcie. No i oto tyle. To to tyle hałasu. Mewy se siedzą i w ogóle niewzruszone tam. Most jak most, nie? Także przejeżdżamy tędy. Trasa atlantycka, jesteś na miejscu. Witamy. Przejedziemy sobie teraz te wszystkie. O, tam jakiś jest deptak, żeby sobie pójść na spacer. Niestety trochę padać zaczyna. Psuje nam to zabawę. No ale nic. I tutaj mamy jeszcze taki, tutaj taki jest chodniczek na jednej z tych wysepek. Tam jest knajpka jakaś, kibelki. Ciężko się zatrzymać z przyczepą.
Nie da się praktycznie zatrzymać z przyczepą. Trzeba stanąć na miejsce dla autobusu. Wiele krzykłonic. Nie no, tak naprawdę ładnie to wygląda. Ciekawie. Ścieżka mało przystosowana dla naszego psa, bo ma takie kratki i mu łapki by w to powpadały. No i takim trapem się właśnie idzie. Dobra, postanowione. Dzisiejsza noc spędzamy na drodze atlantyckiej. W takich okolicznościach przyrody. Proszę bardzo.